Mateusz Kosciukiewicz obnaza prawdę o aktorów, zyja na glodowych pensjach. Pogloski o tym, ile zarabiają aktorzy w Polsce, kraza w mediach już od wielu lat. Ostatnimi czasy przedstawiciele branży zaczynają wprost mówić o tym, że sytuacja wcale nie jest tak kolorowa, jak mogłoby się wydawać. Sebastian Fabijanski przyzna niedawno, że zarobek w Fame M M A skutecznie podreperował jego budżet. A na kwotę, którą otrzymał od federacji, musiałby jako aktor pracować zdecydowanie dłużej. Mogę jedynie powiedzieć, że w Polsce na filmach tak naprawdę nie zarabia się tak, jak się ludziom wydaje. Jako aktorzy nie mamy żadnych zysków ze sprzedaży biletów w kinach. Dostajemy po prostu za dzieło. Mogę powiedzieć, żeby mieć takie pieniądze, jakie dostaje się w Fame M M A, to musiałbym zagrać mniej więcej dziesięć głównych ról. Tak, żeby zachować jakąś higienę i jakość. To dwie, góra trzy główne role w roku, przyznał w wypowiedzi opublikowanej na Twitchu Marcina Dubiela. Przypomnijmy, Sebastian Fabijanski żali się na niskie zarobki aktorów. Zestawil je z zyskami z Fame M M A. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o zarobkach w M jak Miłość mówił też Kacper Kuszewski, który przyznał, że za dwa dni zdjęciowe dostawał pięć tysięcy złotych brutto. Czy to mało? To pozostawiamy waszej ocenie. Ale warto wspomnieć, że wymienieni panowie mogą się pochwalić stabilna pozycja w mediach. A inni aktorzy, szczególnie ci mniej medialni, muszą się utrzymać za dużo mniejsze pieniądze. Zobacz T S, Kacper Kuszewski wyznał, ile zarabiał w M jak Miłość. Czy to są zarobki na poziomie gwiazdy? Teraz na temat zarobków aktorów w Polsce zabrał głos Mateusz Kosciukiewicz, znany M. In z roli w nominowanym do Oscara filmie i uhonorowany swego czasu Orlem za wszystko, co kocham. Jak podkreśla w swojej wypowiedzi, aktorstwo może się wydawać atrakcyjne właśnie ze względu na potencjalnie wysokie zarobki, jednak prawda jest zupełnie inna. Ludzie nie mają pojęcia o stawkach. Aktor przecież kojarzy się z kimś z telewizji, z filmów, z kimś, kto jest bogaty, jest gwiazda, a tak naprawdę większość, dziewięć na dziesięć, to są ludzie, którzy żyją na glodowych pensjach. Nawet dla tej grupki wybranych, która ma etat w teatrze, to jest bardzo ciężka i słabo płatna praca. To największy paradoks tego zawodu, mówi wprost. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przyznaje jednocześnie, że są oczywiście osoby, które zarabiają sporo, jednak dotyczy to garstki osób z pierwszych stron gazet. Owszem, są tacy, którzy odnieśli sukces i mogą żyć na przyzwoitym poziomie, ale to nie jest życie amerykańskich gwiazd kina czy milionerów z telewizji.
Z kolei aktorzy, którzy bardzo dobrze zarabiają, ciężko pracowali na to, żeby wziąć udział na przykład w reklamie i jakoś spieniężyć swoją pracę. Jednocześnie aktor zrewidował nieco swoje dawne opinie, jakoby nie miał zamiaru występować w serialach. Tłumaczy, że dziś branża mocno się rozrosła, a niegdyś były do dyspozycji jedynie codzienne seriale, których unikal jak ognia. Był taki moment, że aktorzy nie chcieli grać w serialach. Sam powiedziałem kiedyś w wywiadzie, że nigdy nie będę w nich grał, ale wtedy było tych seriali dosłownie sześć i to były takie codzienne, popołudniowe czy wieczorne tasiemce. Dzisiaj seriale to sa superprodukcje filmowe, którym wypieraja w jakimś sensie kino komercyjne. Mówienie dziś, że nie gra się w serialach, to jest jakiś absurd. Każdy chce w nich grać, bo to są niesamowite projekty. Jest ich dużo. Jest w nich dużo ról, dużo pracy dla aktorów i jeszcze do jakiej ogromnej widowni mogą one dotrzeć.